Witam, cześć i czołem, cześć towarzyszom. Chciałbym polecić taki kanał na YouTubie, Wojciech, prosty człowiek z Kociewa, Rezmer. Bardzo fajne filmy nagrywa, po polecam. Man fajnie gra na akordeonie. Fajnie sobie tam babcia Bronka, żarty. Pozdrawiam cię, Emilcia, dużo zdrówka, dużo szczęścia, pomyślności, radości, spełnienia marzeń. Tobie też, Rezmer, życzę. Cholera, tak się wyraziłem. Wszystkiego co najlepsze, wszystkiego co sobie można tylko zamarzyć. Także życzę Wam dużo zdrówka, dużo szczęścia. Polecam ten kanał, warto tam zajrzeć, warto zobaczyć filmy. Ja sam oglądam nieraz, pod, yy, oglądam nie raz, nie dwa, nie trzy, nie cztery, nie pięć, tylko jeszcze więcej. Pozdrawiam cię serdecznie, Rezmer. Ja jestem w lesie, jak widać tutaj ekwipunku trochę zostało. Także no już po kawie, po ognisku i pozdrawiam serdecznie, Dashboard.